Na czarno-niebieskich animowanych kwadratach napis POLIN, Muzeum Historii Żydów Polskich. Pochmurny dzień. Dziewczyna w żółtej kurtce z kapturem spaceruje po oszronionej trawie, za nią przeszklony budynek muzeum.
Cześć, jestem Ala. Mam 18 lat i mieszkam w Warszawie. Lubię kawę, seriale na Netflixie i szwendanie się po mieście. Kilka lat temu dowiedziałam się, że mam żydowskie korzenie i postanowiłam dowiedzieć się o tym więcej. Poznajcie moją rodzinę.
Stare zdjęcia.
Jest dużo rzeczy, których nie wiem o jej historii. I nie tylko. Na przykład nie znam dobrze historii Warszawy.
Ala przed muzeum.
To jest mój pierwszy film o tym, czego dowiedziałam się o żydowskiej kulturze Muranowa, na którym mieszkała moja rodzina przed wojną. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jesteśmy teraz na warszawskim Muranowie. Może znacie tę dzielnicę. Ja mieszkam w tej okolicy całe życie.
Animacja.
Moi przodkowie przyjechali tutaj na początku XX wieku. Szukali lepszego życia, a Warszawa wydawała się być świetnym miejscem na nowy start.
Rysunki.
Babcia opowiadała mi o tym trochę, ale ciągle nie wiem za dużo.
Ala przed muzeum.
Dlatego próbuję dowiedzieć się więcej o historii mojej rodziny. O historii Żydów na Muranowie. Przed II wojną światową ta dzielnica tętniła żydowskim życiem. Wyobraźcie sobie, że tu przed wami nie ma szarych bloków, tylko barwne kamienice. Zobaczylibyście mieszkańców prowadzących swoje sklepy, załatwiających codzienne sprawy, idących do synagogi albo do kina. Usłyszelibyście rozmowy w jidysz, czyli w języku Żydów Europy Środkowo-Wschodniej. Dzisiaj jednak dzielnica wygląda totalnie inaczej. Opowiem Wam dlaczego.
Wykonuje zapraszający gest dłonią. Odchodzi w kierunku budynku muzeum. Czarno-białe zdjęcie współczesnej Warszawy zmienia się w archiwalny film z brodatymi mężczyznami. Zdjęcia zburzonych domów. Ala idzie przez cmentarz. Ala w Muzeum POLIN. Napis Muranów, dzielnica północna. W tle współczesna Warszawa. Rysunek biała kamienica z czerwonymi szabasowymi świecami w oknach. Część pierwsza od XVIII wieku do 1939 roku. Ala idzie ulicą.
Jak się ostatnio dowiedziałam, historia osadnictwa Żydów na terenie dzisiejszego Muranowa sięga przełomu XVIII i XIX wieku.
Jurydyki.
Żydzi osiedlali się tu w prywatnych osadach, które powstawały od XVII wieku. Zastanawiało Was, dlaczego Żydzi wybierali życie w małych miejscowościach? Bo mnie tak. I tak się składa, że nie mieli wyboru. Od XVI wieku w Warszawie obowiązywały przywileje króla Zygmunta Starego o nietolerowaniu Żydów, zabraniające ludności żydowskiej mieszkać w miastach królewskich. Dla Żydów zajmujących się głównie handlem, obszar dzisiejszego Muranowa był dobrym miejscem do mieszkania. Nie obowiązywały tutaj te ograniczające zasady, no i był blisko Warszawy. Dopiero pod koniec XVIII wieku, kiedy Polski już nie było na mapie, Żydzi mogli się osiedlać w Warszawie. Swoją drogą, czy wiedzieliście, że wtedy na ziemiach Rzeczypospolitej żyło około 80% Żydów z całego świata? 80%!
Na początku XIX wieku okoliczne małe osady, w których Żydzi mieszkali, zostały włączone do Warszawy. Władze miasta zadecydowały też o utworzeniu tzw. rewiru żydowskiego, czyli oddzielnego obszaru, gdzie Żydzi mogli się osiedlać. Nastąpiła fala migracji do tzw. żydowskiego Nowego Światu. Jego częścią był dawny Plac Muranowski, na którym teraz jestem. Dziś to zwykłe skrzyżowanie, ale kiedyś było to jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc Warszawy.
Na tle filmu pojawia się pałac.
Stał tu pałac. Wrócimy jeszcze do tej historii.
Ala ze słuchawkami na uszach tańczy przy murze domu z polskimi i hebrajskimi napisami. Napis ulica Andersa 37. Widok z góry na ulicę Andersa z jezdnią i zaśnieżonymi torami tramwajowymi. Po obu stronach socrealistyczne domy, w oddali panorama centrum Warszawy. Napis ulica Stare Nalewki, pierwsza połowa XX wieku.
Czy wiecie, gdzie teraz jesteśmy? To jedyny ocalały po wojnie fragment ulicy Nalewki, która kiedyś była sercem żydowskiego Muranowa. Zobaczcie, jak to wyglądało w latach 30. XX wieku.
Archiwalny film.
Ta dzielnica była nazywana Północną lub Nalewkowską. Nazwa pochodzi od głównej ulicy handlowej tamtego czasu, ulicy Nalewki.
Ala na ulicy.
Warszawa była wtedy drugim największym żydowskim miastem na świecie, tuż po Nowym Jorku. Mieszkali tu zarówno bogaci handlowcy, sklepikarze i rzemieślnicy, jak i ci najbiedniejsi. Większość nie mówiła dobrze po polsku. Było tu dużo hoteli, drukarni, restauracji i kawiarni, kwitło życie kulturalne, powstawały liczne filmy w jidysz.
Archiwalny film. Kobieta i dwaj mężczyźni na wozie wyładowanym sianem. Napisy z tłumaczeniem z jidysz. Judeł ze skrzypcami, Ari co ma bas, życie jest piosenką, więc śpiewajmy wraz. Słoneczny dzień, Ala na ulicy.
Żydzi tworzyli tu własne, osobne miasto w mieście. Słysząc to, możecie pomyśleć, że życie Żydów w przedwojennej Warszawie było barwne i bezproblemowe. Ale rzeczywistość była bardziej skomplikowana. Szalejący kryzys gospodarczy podsycał nastroje antyżydowskie. Poznajcie Emanuela Ringelbluma, jednego z najważniejszych historyków XX wieku. Wiecie, że Ringelblum marzył, żeby zostać lekarzem, ale nie został przyjęty na studia ze względu na swoje żydowskie pochodzenie. Funkcjonował wtedy przepis określający, ilu Żydów może studiować na danym kierunku. Dopiero 2 lata później rozpoczął naukę. Ale nie na wymarzonej medycynie, a na historii. W latach 30. w Polsce i w innych krajach europejskich narastał antysemityzm. Objawiał się nie tylko dyskryminacją na uczelniach, ale też m.in. nawoływaniem do bojkotu żydowskich sklepów, aktami wandalizmu i przemocy. Babcia opowiadała mi o tym. Jej dziadkowi, który miał na Muranowie sklep z dziełami sztuki, kilkukrotnie wybijano okna na witrynie, a pojawiały się też napisy pełne nienawiści.
Animacja. Napis Żydy precz.
Babcia wiedziała to od swojej babci. Jej dziadek podobno nigdy nie chciał o tym mówić.
Widok współczesnego Muranowa. Napis ulica Stare Nalewki. Napis Plac Bankowy.
Napis część druga, lata 1939 do 1945. Animacja biało-czarny mur, za murem czerwone rysunkowe płomienie. Ala na ulicy.
We wrześniu 1939 roku wojska niemieckie rozpoczęły bombardowanie Warszawy.
Archiwalne zdjęcia.
Naziści dobrze wiedzieli, że większość warszawskich Żydów mieszkała właśnie na terenie dzisiejszego Muranowa. Dlatego dzielnica tak ucierpiała w czasie nalotów.
Ala na ulicy.
Armia niemiecka wkroczyła do Warszawy i natychmiast rozpoczęła prześladowania cywilów, a w szczególności Żydów. A jak do tego doszło? 20 lat wcześniej Niemcy przegrali pierwszą wojnę światową. Na fali kryzysu ekonomicznego do władzy doszedł Adolf Hitler, który obiecywał odrodzenie narodu niemieckiego.
Archiwalne zdjęcia.
Winił Żydów za obecną sytuację. Prowadzona przez niego partia doszła do władzy i zyskała szerokie poparcie dla przemocy wobec Żydów.
Ala na ulicy.
Pod niemiecką okupacją ludność żydowska musiała nosić opaski z gwiazdą Dawida. Codziennością stały się szykany, pobicia i egzekucje. Niemcy konfiskowali majątki, wprowadzili prace przymusowe, zamykali synagogi i szkoły, zakazali Żydom przemieszczać się po części ulic Warszawy. Na drzwiach sklepów, tramwajach i wejściach do parków Niemcy umieszczali tablice zabraniające im wstępu. Wiosną 1940 roku ukończono budowę muru odgradzającego dzielnicę żydowską od reszty miasta. Było to getto warszawskie. Miało powierzchnię około 3 km2, a na jego terenie w szczytowym okresie mieszkało około 450 tysięcy osób. Tylu mieszkańców ma dziś Szczecin. Tylko że Szczecin ma powierzchnię około 300 km2, czyli 100 razy większą niż getto. Wszyscy Żydzi z Warszawy i okolic musieli się tam przenieść.
Archiwalne zdjęcia.
Większość żyła tu w skrajnej biedzie. Bez jedzenia, dostępu do wody, kanalizacji i ogrzewania.
Ala we wnętrzu.
Mimo to ludzie starali się zachować resztki normalności. Na terenie getta działały kawiarnie, restauracje, teatry, odbywały się koncerty.
Ulica.
Jesteśmy teraz w miejscu, w którym kiedyś znajdowała się kawiarnia Sztuka.
Zdjęcie budynku wkomponowane w wideo za plecami Ali.
Występowali tu m.in. Władysław Szpilman i Wiera Gran.
Pamięci trwa niezmieniona, przed oczy wraca jawą ze snu.
Widok z góry na zaśnieżone nagrobki wśród bloków. Napis Cmentarz Żydowski. Ala przy ceglanym murze.
Życie Żydów zamkniętych w getcie stawało się coraz trudniejsze. Wyobraźcie sobie, że racje żywnościowe dla jednej osoby na dzień wynosiły około 350 kalorii. Dla porównania, taki czekoladowy baton ma ich około 250. Przez pierwsze 2 lata w getcie z zimna, głodu i chorób zmarło około 100 tysięcy osób.
Jesteśmy teraz na cmentarzu żydowskim. To jedno z miejsc, przez które szmuglowano, czyli nielegalnie przenoszono żywność do getta. Wartość nielegalnych dostaw była około 30 razy większa niż tych oficjalnych. Głównie to pozwalało ludziom przeżyć. Tutaj na cmentarzu część Żydów ukrywała się w trakcie tzw. Wielkiej Akcji Likwidacyjnej oraz po upadku powstania w getcie warszawskim. Żydzi starali się schronić w takich miejscach, których nikt by ich o to nie podejrzewał. Takich jak to. Właśnie jesteśmy przy zachowanej kryjówce wykonanej z szyn tramwajowych, nagrobków i cegieł. To miejsce wkrótce będzie remontowane, więc jeśli odwiedzicie ten cmentarz, to będzie wyglądało ono trochę inaczej. Niektórzy Żydzi uciekli na drugą stronę muru, poza getto. Byli to ludzie, którym udało się ukryć wystarczającą ilość pieniędzy, mówili dobrze po polsku lub mieli przyjaciół poza gettem. Ważny był też tak zwany dobry wygląd. Krótko mówiąc, większe szanse mieli ci, którzy nie wyglądali na Żydów. Właśnie tak było z rodziną mojej prababci, która pod koniec lata 1942 roku uciekła z getta. Dzięki pomocy znajomych zdobyli fałszywe świadectwa urodzenia i chrztu.
Animacja.
Prababcia z bratem wyszli z getta pod kopem pod murem. Rodzice wmieszali się w tłum Żydów idących do zakładów pracy poza gettem. Po polskiej stronie wszyscy ukrywali się w komórce w domu znajomej rodziców prababci. Tak mieszkali około 2 lata i udało im się dotrwać do końca wojny.
Ala na cmentarzu.
Ale znalezienie się poza gettem nie gwarantowało Żydom bezpieczeństwa. Karze śmierci podlegali zarówno ukrywający się Żydzi, jak i ci, którzy im pomagali. Niektórzy Polacy wymuszali od ukrywających się okup, inni donosili Niemcom, ale byli też tacy, którzy pomagali Żydom. Ukrywali ich, dostarczali żywność i lekarstwa, a czasem nawet sprzedawali broń. Większość Polaków w obawie o własne życie była jednak bierna i trzymała się z dala od getta.
Zasypany śniegiem cmentarz żydowski. Widok z góry. Panorama współczesnej Warszawy. Napis ulica Stawki numer 10. Ala przy ceglanym murze.
Jesteśmy teraz przy ulicy Stawki 10. Może wytłumaczę, czemu was tutaj zabrałam. Niedaleko stąd był Umschlagplatz, czyli z niemieckiego plac przeładunkowy. Niemcy zbierali tam Żydów z getta warszawskiego, żeby wywieźć ich do obozu zagłady w Treblince. Ten mur był granicą Umschlagplatzu. Na tych cegłach Żydzi zostawiali swoje nazwiska, pisali krótkie wiadomości. Mieli nadzieję, że pozostanie po nich jakiś ślad. Takich miejsc jak ten mur i ta szkoła po wojnie zostało na Muranowie kilka.
Napis dokładnie 3.
Ale cofnijmy się do 1942 roku, żeby dowiedzieć się, co się tu wtedy działo. Na początku roku naziści zdecydowali o likwidacji wszystkich gett w okupowanej Polsce.
Wnętrze.
W getcie warszawskim znajdowało się wtedy około 370 tysięcy osób.
Na korytarzu.
Latem naziści rozpoczęli wielką akcję likwidacyjną, czyli masową wywózkę Żydów do obozów zagłady. Niemcy ogłaszali propagandowo, że organizowany jest wyjazd do obozów pracy, gdzie warunki miały być lepsze niż w przeludnionym getcie.
Obiecywali każdemu 3 kg chleba i kilo marmolady na drogę. W getcie panował straszny głód i część Żydów zgłosiła się na wyjazd dobrowolnie.
Archiwalne zdjęcia.
Jednak większość została zaciągnięta siłą na Umschlagplatz.
Ciemny korytarz.
Ulica po ulicy naziści wyłapywali ludzi i zmuszali ich przemocą do wyjazdu.
Ala na schodach.
Tymczasem w getcie zostało około 60 tysięcy mieszkańców. Część pracowała przymusowo w niemieckich zakładach, część ukrywała się nielegalnie. Jak duża? Mniej więcej tyle osób, ile mieszka dziś w Zakopanem. Ale wróćmy do tego, co się tutaj działo w 1942 roku. Był tu posterunek gestapo, a szkołę zamieniono na szpital. Niemcy przetrzymywali w ciasnych pomieszczeniach bez pożywienia i wody część Żydów, których potem wywozili do Treblinki.
Ala wchodzi do ciemnej klasy szkolnej. Podchodzi do okna, za oknem ulica.
Tutaj w czasie wojny znajdował się Umschlagplatz. Zanim moja prababcia uciekła z getta, trafiła również tutaj. Pamiętała, że było gorąco. Była sama z bratem w domu. Rodzice pracowali. Sąsiad walił w drzwi i kazał rodzeństwu wybiec na zewnątrz. Tam porwało ich morze ludzi. Trafili na Umschlagplatz. Ich ojciec dowiedział się, że zostali tam zabrani i natychmiast zaczął działać.
Animowane rysunki.
Przez znajomych przekazał żydowskiemu policjantowi łapówkę. Ten wypchnął dzieci z tłumu i dzięki temu przeżyli.
Widok współczesnej Warszawy z góry. Napis ulica Stawki numer 10. Obraz przesuwa się. Zaśnieżony skwer z pomnikiem. Napis ulica Miła numer 2. Ala na skwerze. Napis 1943.
Ostatnio oglądałam taki film, Nie było żadnej nadziei, o powstaniu w getcie warszawskim. Często mówi się o tym, że Żydzi byli w czasie wojny bierni.
Animowane rysunki.
Totalnie się z tym nie zgadzam. Mimo niewielkiej pomocy z zewnątrz, część z pozostałych w getcie Żydów postanowiła walczyć, mimo braku nadziei na wygraną. Walczyć nie tylko z nazistami, ale również o to, żeby nie zginąć w obozie zagłady. 19 kwietnia 1943 roku w żydowskie święto Pesach, czyli w święto wolności, wybuchło powstanie w getcie warszawskim. Brali w nim udział bojownicy i bojowniczki z żydowskiej organizacji bojowej i Żydowskiego Związku Wojskowego. Dzieliły je duże różnice, ale łączyło je m.in. to, że brakowało im broni. Nieliczne pistolety, które mieli powstańcy, były najczęściej kupowane nielegalnie od prywatnych osób lub żołnierzy podziemia.
Ala na skwerze.
Po pierwszych dniach oporu sytuacja Żydów stawała się coraz bardziej beznadziejna. Hitlerowcy w ramach odwetu za stawiany opór wyłapywali ukrywających się cywilów i wysyłali ich do obozów. Z kolei bojowniczkom i bojownikom brakowało amunicji, żywności i lekarstw. Części z nich udało się wydostać z getta na polską stronę kanałami. Taką grupę z getta wyprowadził Szymon Ratajzer i byli w niej m.in. Marek Edelman i Cywia Lubetkin. Po wyjściu niektórzy ukrywali się, inni dołączali do polskich organizacji podziemnych.
Jesteśmy teraz przy dawnym bunkrze przy ulicy Miłej 18. Na początku maja schroniło się tutaj około 100 bojowników i bojowniczek i 200 cywilów.
Animacja.
Podziemny bunkier był dobrze zaopatrzony, a wyjścia do niego ukryte. Dopiero po paru dniach Niemcy znaleźli jedno z wyjść. Wezwali Żydów do wyjścia z ukrycia. Większość walczących, w tym przywódca powstania, Mordechaj Anielewicz, zdecydowała się popełnić samobójstwo. Nigdy nie wydobyto z bunkra ciał bojowników i bojowniczek, więc stał się zbiorowym grobem. Przysypano go ziemią, ale to nie znaczy, że o nim zapomniano. Teraz to kopiec Anielewicza.
Ala wchodzi po odśnieżonych kamiennych schodach. Archiwalne zdjęcia.
16 maja 1943 Niemcy wysadzili Wielką Synagogę. Symbol życia żydowskiego w Warszawie. Zaznaczyli tym stłumienie powstania.
Ala kładzie kamyczek na pamiątkowym głazie. Stawia płonący znicz. W oddali na ulicy jadą samochody. Zaśnieżony skwer, widok z góry. Obraz przesuwa się. Zasypany śniegiem park. Napis ulica Andersa łamane przez Świętojerska. Napis lata 1943-45. Słoneczny dzień. Ala przy płocie z metalowych prętów.
Opowiedziałam wam już o powstaniu w getcie. Ale co się stało później? Niemcy postanowili zrównać Muranów z ziemią. Większość budynków została spalona i zburzona.
Muzeum.
Rok po powstaniu w getcie wybuchło powstanie warszawskie. Podobnie do buntu mieszkańców getta, ono też zostało krwawo stłumione.
Archiwalne zdjęcia.
Pomimo tych wydarzeń w Polsce, na świecie zaczęły odwracać się losy wojny. Niemcy zaczęli przegrywać na wszystkich frontach. Na początku 1945 roku wyparci przez Armię Czerwoną opuścili Warszawę.
Mapa Europy.
Wojna skończyła się w maju. Naziści przegrali, ale nie oznaczało to, że Polska była wolna. Teraz nasz kraj znalazł się pod wpływem komunistycznego Związku Radzieckiego.
Ala w parku.
Część Żydów próbowała zaraz po wojnie wrócić do Warszawy, ale nie na Muranów. Nawet gdyby chcieli, nie byłoby to możliwe. Dzielnica przestała istnieć. Po budynkach zostały tylko gruzy. W niektórych miejscach sięgały nawet 7 metrów.
Współczesna Warszawa, widok z góry. Ulice przesuwają się. Napis ulica Andersa numer 2. Napis część trzecia, lata 1945-2021. Rysunek biała menora z 7 czerwonymi płomieniami. Ala idzie przez plac. Napis lata 1945-68.
Ta część Muranowa została po wojnie odbudowana jako pierwsza. Wyobraźcie sobie, że na środku gruzowiska powstaje taki łuk. Skąd się wziął ten pomysł? Komuniści postanowili zaprojektować tę dzielnicę w nowym stylu. Chcieli tym podkreślić odrodzenie i symboliczne zwycięstwo. Żeby uczcić pamięć po zamordowanych Żydach, zdecydowali też, że jednym z pierwszych projektów zrealizowanych na Muranowie będzie pomnik bohaterów getta.
Wiecie, że po wojnie nie wywieziono stąd gruzu? Oczyszczanie Muranowa zajęłoby 4 lata i wymagałoby zaangażowania 420 wagonów i 10 tysięcy robotników pracujących non-stop. Dlatego nowe budynki zbudowano na gruzowisku, a dzisiejszy Muranów znajduje się na wzniesieniu. Budynki można odbudować, ale co z ludźmi? Przed wojną w Polsce żyło ponad 3 miliony Żydów, a po wojnie mniej niż 300 tysięcy. Byli to ci, którzy przed lub w trakcie wojny uciekli do Związku Radzieckiego i nieliczni, którzy przeżyli zagładę. Ale Żydzi w Polsce ciągle nie mogli liczyć na spokojne życie. Zdarzały się prześladowania, a nawet pogromy. Około 3/4 z nich wyjechało z Polski w ciągu pierwszych 15 lat po wojnie.
Archiwalne zdjęcia.
W 1968 roku władze oskarżyły ich o działanie na szkodę państwa.
Animacja.
Moja rodzina nigdy nie myślała o wyjeździe z Polski. Dopiero problemy w pracy mojej prababci spowodowane dyskryminacją ze względu na jej pochodzenie sprawiły, że zaczęła myśleć o emigracji. Wyjechała w Tatry na kilka tygodni i ukrywała się. W związku z tym, że jej mama zachorowała, prababcia została w Polsce.
Ala na osiedlu.
Władze zmusiły do emigracji około 13 tysięcy osób, czyli prawie połowę z pozostałej w Polsce garstki Żydów. Wyjeżdżali głównie do Europy Zachodniej, Izraela i Stanów Zjednoczonych z niewielkim bagażem i bez polskiego paszportu, odebranego przez komunistyczne władze, opuszczali kraj z dworca Warszawa-Gdańska, znajdującego się tuż obok Umschlagplatzu.
Budynek z łukowatą bramą. Napis ulica Andersa 2. Budynki przesuwają się. Napis ulica Andersa numer 15. Napis 1968-2021. Ala przy budynku.
Jesteśmy teraz przed Centrum Kultury Jidysz, które jest jednym z niewielu miejsc na Muranowie, gdzie ten język jest używany. Od momentu przymusowej emigracji Żydów w latach 60. życie żydowskie praktycznie przestało tutaj istnieć. Okej, od upadku komunizmu pojawiają się tutaj muzea i restauracje, ale i tak większość młodych Żydów, których spotykam na Muranowie, to zazwyczaj wycieczki z USA lub Izraela. Na stałe mam wrażenie, że mieszka ich tu niewiele.
Przepraszam, jestem Żydem i mieszkam na Muranowie.
Obok Ali przechodzi mężczyzna.
Spoko, ale przyznasz, że w porównaniu do prawie 400 tysięcy mieszkających tutaj przed wojną, to jest nas zdecydowanie mniej? 400 tysięcy! Wyobraźcie sobie, ile to ludzi. Mniej więcej tyle samo mieszka dziś w Bydgoszczy. Może jeszcze kiedyś Muranów będzie miejscem, do którego Żydzi będą się sprowadzać?
Ala w kawiarni.
Są inicjatywy, instytucje i ludzie, którzy dbają o pamięć o tych, którzy tutaj kiedyś mieszkali. Ostatnio też festiwale kulturalne i filmowe o tematyce żydowskiej, muzyka, a nawet kuchnia żydowska wracają na Muranów.
Domy współczesnej Warszawy, widok z góry. Budynek Muzeum POLIN, napis ulica Anielewicza numer 6. Ala przy pomniku bohaterów getta.
I tak zbliżamy się do końca tego filmu.
Ala, miałaś nam opowiedzieć jeszcze jedną historię.
A, obiecałam Wam opowiedzieć o pałacu. Większość życia myślałam, że nazwa Muranów pochodzi od słowa mur. Dopiero niedawno przeczytałam, że pochodzi od Szymona Bellotti. Ten włoski architekt przyjechał do Polski w połowie XVII wieku. Tu udało mu się zrobić mega karierę. Dostał od króla kawałek ziemi, na której postawił swój pałac, który nazwał Murano, na cześć rodzinnej wyspy.
Animacja.
Tak jak Bellotti, rodzina mojej prababci też łączyła swoje plany na życie z Polską. Ona sama chodziła tu na Muranowie do szkoły i marzyła o tym, żeby zostać aktorką. Niestety, wojna, nienawiść i strach nie pozwoliły jej na spokojne życie w Polsce.
Okno za dziewczynką znika, jest tylko czerń.
Już wiecie, że ta dzielnica stoi na gruzach przedwojennych domów.
Ala przed sklepem.
Po starym Muranowie zostały zdjęcia, filmy i takie rodzinne historie. Ale są też młodzi ludzie, którzy piszą ich dalszy ciąg. Sama stoję w tym momencie przed kamerą. Nie jest to może praca aktorki w Hollywood, o której marzyła moja prababcia, ale i tak cieszę się, że mogę wam opowiedzieć jej historię. Dzisiaj na Muranowie jest dużo takich projektów.
Wnętrze muzeum.
Odradza się kultura żydowska. To dobry czas dla Muranowa. Warszawa rozwija się szybko i prawie codziennie pojawiają się tu nowe inicjatywy. Myślę, że jedyne, czego potrzeba, żeby życie żydowskie mogło tu rozkwitnąć, to nasza energia i pamięć o ludziach, którzy tu kiedyś mieszkali. Dlatego na koniec chcę wam powiedzieć jedno.
Ala przed muzeum.
Spotkajmy się na Muranowie.
Odwraca się, kiwa ręką, idzie w kierunku wejścia do muzeum. Nowoczesna, prostopadłościenna bryła Muzeum POLIN. Ala kiwa się na tle łukowatej bramy na ulicy Andersa. Ala i dziewczyna z twarzą zakrytą maseczką. Uśmiechnięta Ala biegnie w kierunku ulicy. Wyciemnienie. Napisy końcowe. W roli głównej Bogna Groniecka. Realizacja Łukasz Kamil Kamiński.
Produkcja Muzeum Historii Żydów Polskich POLIN. Biała plansza z żółtym żonkilem. Logo Muzeum Historii Żydów Polskich POLIN z datą 19 kwietnia 1943 i napisem Powstanie w getcie warszawskim łączy nas pamięć. Logo Iceland, Liechtenstein, Norway Grants. Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu oraz POLIN Żydowskiego Dziedzictwa Kulturowego.